Uwaga, film zawiera dużo przekleństw.
Witam was wszystkich na kolejnym odcineczku. Dzisiaj będziemy grali w Infinite Rooms. Po prostu gierka widzę od Mark Evans kropka P L. Więc tam ją ten, na live graliśmy wczoraj, więc fajnie było. Tylko mi tak, tak gierka zacinała, że aż mi live'a wywaliło, że hej, w kosmos wywaliło, że... Dzisiaj będziemy w nią grali, oczywiście zero aktywnych graczy, jedenaście widzów, to już zostawiłem lajka w górę i prawie lajkiem, faworytkę też zostawiłem. Zobaczcie, deweloper Mark Evans kropka P L, rozmiar serwera pięć, genre, czyli gatunek muzyczny horror. Stworzono dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a zupdate'owano siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Mamy tu serwery, oczywiście nie ma serwerów prywatnych, możecie zobaczyć. Niech mi się to szybciej wgrywa, a nie... Zaraz wariuję, no zobaczcie, nie ma prywatnych serwerów, a teraz wbijamy do ten, do gierki wbijamy. No co się dzieje? Więc widzimy się w grze. Już jesteśmy, tylko nie wiem, czemu mam cztery F P S, zobaczcie. No co tu się dzieje? A gdzieś ja zginąłem. Muszę ten ekran rozjaśnić, bo gówno widzę. Na fulla rozjaśniłem. I o co w tej gierce chodzi? Musimy tu gdzieś iść. Ja kurna grafikę dałem na fulla. Dlatego to mi tak laguje. O, patrzcie. Ej, gdzie ja idę? Tak mi gry, gierkę zacina. O Jezu, aż tu musi montażysta blura dać na to powiadomienie. Jak ja mam się ruszać? Miałem... Czekajcie, nie ruszę się na chwilę, zobaczymy, ile mam F P S-ów. Ta gierka ma bez sensu. O i nagle mam... Boże, ja nawet nie widzę, gdzie idę. Zobaczcie. Idziemy teraz tutaj. Sorry, że to tak dziwnie wygląda, ale ja mam taki procesor słaby. O, wiesz... Będę, sk- będę skakał, mam pro... No już nie mam protip. Myślałem, że mam taki protip. Po co to takie falowanie kamery ktoś dodał? Muszę skakać, żeby nie było tego falowania. Falowania. Jezus! Ja wam to podgłoszę. Aż się nastraszyłem, nawet jak mi jest gorąco. A ja mam na fulla wszystko. Więc nie wiem. Zobaczcie, będzie... Jezuniu, co to miało być? Sorry, ale się wystraszyłem i cały czas mnie kręci w głowie. Znaczy nie w głowie, tylko w grze.
Co to było? Boże, ja pierdolę. Nie, z tego odcinka to chyba trzy minuty wyjdzie tylko. Patrzcie na to. Kurwa no. To jest bez sensu. Jak się nie rusza, mam trzydzieści klatek na sekundę. Może montażysta to przybliży, że to mam trzydzieści cztery F P S, a się ruszę i zobaczcie. Im mniej klatek, tym to się obraz zaczyna tak gibać. Jak się będę patrzeć z drugiej strony? Tak. Będę bokiem szedł, bo inaczej będą lagi. A jak idę bokiem, to mam trzydzieści F P S. Dobra, odcięło się w końcu. Zobaczcie. Jak coś, to link w opisie do gierki, pod koniec wam ten. Będziecie wiedzieć, jak podesłać swoją gierkę po prostu. Co to jest? Jezus, aż się zacięło. Ale jak się tu patrzę, to nie mam lagów. Co to jest? Aha, muszę się schować. Teraz zamykaj dorsy. Czemu nie ma dźwięków? O, są już. A to ściszam trochę. A tu już nic nie ma? O nie. A tu? Nic nie ma. Znowu gdzieś zginąłem! Znowu mam zero F P S-ów. O, teraz dopiero zginąłem. Shift to sprint. Jak mam sprinta, niech gościu już doda. To jest latarka. To jest interact button. A jak dam flashlight, tak? Proszę, odlagowało się! Znaczy trochę się odlagowało, bo jak tu szłam, miałam pięć F P S-ów, a teraz mam dziesięć. Giba się cały czas. Ale chociaż ten! Chociaż mi tak nie giba. To bez sensu. Jeszcze raz zginę, to ukończę odcinek. Co tam jest? Czy... Czy coś zaczęło się dziać?
Co tu jest napisane? Find the right direction and pay attention i mam trzydzieści F P S. Jak mnie zaczęły zabijać, to nagle mam trzydzieści F P S-ów. Ja chciałem tam przeczytać, co to było napisane i zaś nie przeczytałem, bo trzy F P S-y mam. trzydzieści. Jak włączyć sześćdziesiąt, bo w niektórych grach mam sześćdziesiąt. Find right direction and pay attention. drugiego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego. Będę się tak patrzeć. Może tak... Nie, muszę się patrzeć trochę tak, trochę tak. Muszę patrzeć tam... Nie, to jest bez sensu gra. Dobra, będę się w to miejsce patrzeć po prostu, bo i tak zginę i tak. Więc to jest na wszystko. Ja oceniam tą gierkę, mam nadzieję, że montażysta tu da taki ładny napisik. Napis jak zawsze. I oceniam tą gierkę, muszę pomyśleć na ile. Jest dobra. Jest latarka, jest takie horrorowate, można się przestraszyć. Ja daję ją dziewięć na dziesięć po prostu. dziewięć na dziesięć. Montażysta niech tu da jakiś napis dziewięć na dziesięć, bo zawsze na gier widzów jest ten ocena dana i pod koniec jest taki niecałominutowy filmik, jak podesła do mnie gierkę, więc mam nadzieję, że montażysta to wszystko połączysz w jedno, więc to jest na wszyściut, to jest wszyściutko, więc zaraz będziecie mogli zobaczyć, jak podesła do mnie gierkę, więc zostaw lajka, zostaw subika, to jest wszyściutko, więc papa. A teraz jak podesłać gierkę? Co trzeba zrobić? Oczywiście trzeba po pierwsze zostawić lajka po prostu, po drugie subika po prostu i, i wbić na serwer Discord, który jest linkiem w opisie po prostu. I potem napisać na mnie na P V o niku I T podłoga olimalystudios. Po prostu wysłać swoją gierkę po prostu. Ja ją właśnie przetestuję właśnie na tym odcinku, na drugim i na trzecim i tak dalej, więc to jest na tyle, więc zostaw lajka, zostaw subika, to jest wszyściutko, więc pa pa.